O.
O! I tero tak.
No i git, tego git, tego git.
Tero ta. Tam widzicie dwie łomże, bo dobry kucharz na trzeźwo nie pracuje, kur...
<laughs> To weź ciszę to gówno. Makaron, Tushi będzie się brał za makaron. Widzowie dzisiaj.
W zęby sobie zaje... Ty jesteś debilem, ty nawet pić nie umiesz.
Co mi gotujesz, starcze je?
<laughs> Ty kurwa jeba, niedomyta. To będzie najgorsze gotowanie, kurwa. Ja muszę tego śmiecia jednego karmić, kurwa, wredną. Trzech, kurwa, jebaną. Dobra, to co, mamy wodę, co my potrzebujemy? Kurwa, czosnek, czy ja mam czosnek? Kurwa, stary, ale nada się dla tego śmiecia. Zjesz jakiś czosnek, stary, nie?
No zjem.
Wszystko wpierdolisz.
Zjem, zjem, zjem. Na pewno zjem. A po czosnek?
Jak po... Dla smaku.
Okej. Okay. Ręce myłeś?
Dobra, co my potrzebujemy?
Ja mam w to wyjebane w sumie, więc... Chuj tam.
Mm. Cebula będzie potrzebna, boczek mamy. This is kurwa boczek from świnia. Makaron musi się za dużo.
Boczek jest ze świni?
Co?
Boczek jest ze świni?
No a z czego?
Nie wiem, kurwa.
Ty serio nie wiedziałeś, że boczek ze świni?
Nie no, wiedziałem.
Tak, ty wiedziałeś. Posolić trzeba wodę na makaron. Dobra, mamy prikat.
Skąd masz takie zdolności kulinarne, Tuszol?
Ja?
No?
No bo co? Miałem brata kucharza. Potem mieszkałem sam w Anglii, no to trzeba było umieć sobie gotować. I generalnie odkryłem, że gotowanie jest w chuj proste. Bo wystarczy po prostu, że znajdziesz sobie przepis i będziesz postępował według przepisu i co?
No bez kitu.
Nie jestem jakimś kucharzem, żeby sam wymyślać swoje ze przepisy. Ale jak już coś raz ugotuję, to zazwyczaj już pamiętam, jak to się gotuje i sobie umiem zrobić. A jak czegoś nie wiem, to dzwonię do mamusi. Pytam się na przykład: mamusiu, a słuchaj, a jak się robiło to, to i to, co to tam się dawało? A to się dawało to, to i tamto.
Tato, idziemy na kebaba.
Ja mówię, okej, dzięki. No i chuj. I gdzie tu masz problem z gotowaniem?
No nie ma, ja też, ja też umiem gotować.
Jak masz kur... wszystko punkt po punkcie napisane, co masz zrobić, no to ja, gdzie możesz spierdolić?
No ja też tego nie czaję.
No dobra, może kur... nie wiem, coś źle pokroisz, za grubo czy coś, nie wiem, jakieś pierdoły za późno wyciągniesz, źle doprawisz. Ale to się kur... czasem nauczysz. Ale mocna ta cebula, poryczałem się.
Tak?
Kurwa, mocna ta cebula, leci mi z ryja w... Poryczałem się.
Nie płacz, dziadeczku. Dziadziuś się popłakał. Dziadziuś się popłakał. <laughs>
Ty kur... ty.
<laughs> Jak się bawi. Nazywanie cię dzidziusiem.
Dobra, wytapiamy boczek. Mamy praktycznie wszystko pokrojone, tylko jeszcze to, suszoną cebulę. Susz, kur... suszoną, suszone pomidory. Też dużo boczku? Głodny jesteś bardzo?
No, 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 no.
No i co? I wytapiamy boczek. I taka filozofia.
Wytapiamy boczek? A co ty kur... jesteś kowalem? O co tutaj chodzi?
No wytapiasz, kurwa. Jak temperaturę dostaje, to się tłuszcz wytapia.
Aha. Aha.
Słyszałeś, kurwa, jak za gnotem.
Słyszałem. Słyszałem, słyszałem.
O, to ale mam kurwa skarpetę, pato. To, to nad patelnię daję, będziesz się p***alał.
No. <laughs> Ja mam git. Nie wiem, czy masz taką. Tak? Tak git, nie? Kurwa, się zajeb...
A my teraz będziemy te pomodoro z oleju.
Jakie gówno, kurwa, co to jest?
Co?
To.
Suszone pomidory w oleju, debilu, to jest bardzo pyszne. To, że ty wpierdalasz tylko chleb z paszczetem, kurwa, tam w tej Iławie, nie wiesz, kurwa, co to są włoskie smaki, to zamknij pi...
Jak to jest kurwa jakieś gówno.
Gówno to ty masz na głowie tą fryzurę, kurwa, na garnek, kurwa, cięty.
Ty masz gówno na tacy, kurwa, co to jest za gówno?
Jak kurwa siora obcina, kurwa, śmieciu.
Co to jest za gówno? To jest smaczne?
To?
To jest smaczne?
No to jest pomidor suszony, kurwa, o, w oliwie.
No to smaczne czy nie?
Ole, w oliwie i z, z tym, z ziołami.
To smaczne czy nie?
No smaczne, zajebiste. Dobra, no mamy pokrojone i chuj tu się robi.
Ale gówno kurwa i to Tuszol będzie jadł? Tak aż mu w gardle stanie?
To twoja stara gala śmieciu jeba, jak czeka w mopsie na kolejce, kurwa.
Toksyczny, toksyczny dziadzio. Niezłą serię gotujesz X P P. Weź wywal tę dzieciownicę z patelni i zamów coś zjadliwego.
Nie dam się zbejtować, dalej.
<laughs> Jak ty tak gotujesz Tuszol, to się nie dziwię, że ci, że ci
Że co?
Jak ty tak gotujesz Tuszol, to się nie dziwię, że ci gównem z ryja jebie. <laughs> Co oni piszą, kurwa, znaczy...
Śmieszy się to?
Nie no, bawi mnie w ogóle... W ogóle... Nie no, bawi mnie w ogóle, co oni piszą. Wszyscy. <laughs> Jak stoi dziadek w kurwa.
Nie! Nie, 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 nie!
Bo jebana, za każde rzeczy, co oni będą pisać i się będziesz k***a śmiał, to ty będziesz dostawał, nie oni, bo oni nie mogą dostać, tylko ty będziesz dostawał, kurwa.
Nie, nie, nie. Dobra, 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 no nie będę się śmiał.
Więc lepiej to napraw.
Nie będę się śmiał. Nie będę się śmiał, nie będę się śmiał.
Kurwa, jeden makaron się będzie robił do chuj. Się kurwa śmiejesz, ale spróbujesz i zobaczysz, że będzie dobre, kurwa.
Nie, ja się nie śmieję. Ja myślę, że to będzie w***e. Ja ufam twoim umiejętnościom. No weź kurwa, ja się nie mogę śmiać. A kurwa!
Kurwo jebana, mówiłem ci.
Dobra, dobra, dobra. O kurwa. Nic mi nie jest.
To piszesz.
Co? No nuty chciałem wyszukać, kurwa.
Jak widzę, że nic nie wpisywałeś w wyszukiwarkę, tylko na czacie coś napisałeś.
Nie napisałem. Nic nie napisałem.
Ja nie wytrzymam.
Napisałem, ja nie wytrzymam. Nic więcej. I nic więcej nie napisałem.
Śmieciu jeb... Siadaj, kurwa, pij te piwo i prowadź streama. Bo ja gotuję, bo ktoś tu musi, kurwa, zadbać o ten pierdolnik jeb...
Dobra.
Kurwa, jak to pachnie.
O.
Jeszcze szpinak zdążył rozmrozić, kurwa.
Magda Gess. trzy złote. Wystarczy powahać to, co dziadek gotuje i już kaka po spodniach spływa.
Bardzo dziękuję za tego donata.
Co było?
Pani Magdo Gessler. Wystarczy powąchać. Wystarczy powąchać to, co dziadek robi i już ślinka z buzi zaczyna cieknąć.
To brzmi, jakbyś to wymyślił.
<laughs> Nie, tak było napisane.
Kryminale lepsze żarcie jest.
Tak było napisane.
Ale, ale jesteście k***a nie mili, śmiecie. Ja tu streama dwa. A kurwa.
S. trzy złote. Zamknij je kurwa zapała A sześćdziesiąt jak cię spotkam na siłowni to ci mistrza walę za to, że wyzywasz mojego podopiecznego młodego boksera.
Dziadziuś jest bardzo rozczarowany. A ty kurwa nie jesz, ty sobie lepiej wejdź se na pyszne i se kurwa zamów.
Nie, ale ja nic nie mówię, Tuszy. Kurwa, no przecież ja nie powiedziałem, że to, nie, że to jakoś źle wygląda, czy cokolwiek. Ja ufam, ja powiedziałem ci, że ufam ci, że to będzie serio zajebiste.
Odcedzamy. Makaroni, szpinoci.
Ale dziękuję. O kurwa, co to jest?
Szpinak kurwa szmato jeb... Lubisz szpinak, będziesz miał więcej siły kurwa w tych bitkach. Ty kurwa bez y, kondycji. Dużo żelaza ma.
Dla...
Zdrowy jest.
<laughs> Co to za...
Nice.
Domin, sześć złotych. Dzisiaj w menu, dżdżownica z gównem, makaron ze śliną Tuszola, tak się kurwa pluje.
Internetowe ci kurwa.
Dziękujemy, Domin, za sześć złotych.
Niech się ten szpinak kurwa rozteteguje.
Nice.
Majorek, trzy złote. Siema dziadek, ile metrów ma mieszkanie twoje?
Majorek wysłał trzy złote i zapytał się, ile metrów ma mieszkanie.
To obchodzi, powiedz mu tak.
Mam przekazać, że się to obchodzi, ale dziękuję za trzy złote.
Szmato je... Wiem, że kurwa chuj w dupę. Tak wygląda jak kurwa z parceru i chuj.
Łe! Kurwa, jaka klasa.
Żryj i mów szczerze. Jak nie będzie smakować, to trudno, powiedz szczerze.
Dobra, powiem ci szczerze. Ale powiedz mi najpierw, co tu się znajduje w tym daniu.
Czosnek, czerwona cebula, yy, boczek, yy, su suszone pomidory i szpinak.
Okej.
Mam pizzę, pizzę, kurwa.
Zajebiste. Zajebiste. Serio zajebiste.
Mi smakuje.
Mm, mi też smakuje, serio zajebiste. Nie, serio, pod kątem tak zrobiłem, ale serio spoko.
Przykro mi zrobiłeś, bo kurwa ja się staram, a ty, ale ty jesteś takim kurwa śmieciem toksycznym, co tylko beka, beka, kurwa, content i chuj.
No ale serio ci mówię, dobra.
A ja naprawdę się starałem, kurwa.
Mm-mm, no nie, Tuszol, nie, nie.
Chciałem o ciebie zadbać. Tu cię wziąłem na rybki, kurwa, tu to, dupę ci kurwa Boże, dbam o ciebie, gotuję ci kurwa, byś głodny nie był, bo równie dobrze mógłbym powiedzieć, że mam w i byśmy pizzę zamówili i chuj.
Tuszol, nie, Tuszol, nie mów tak. Nie mów tak. Nie, nie mów tak, nie mów tak.
A ty takie jesteś, kurwa.
Nie, mówię ci szczerze, z ręką na sercu, że serio jest zajebiste. Fajnie pasuje ten y, boczek do tego szpinaku i te suszone pomidory nadają takiej, takiej kwaskowości jakby. <laughs> Jakby powiedział.
One są kwaśno-słodkie są, no.
No ale serio, serio.